Wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z tworzenia podstawowych układów elektrycznych. Dzisiaj już zajmiemy się, wydaje mi się, że w miarę podstawą omówiliśmy w poprzednich filmach, więc zajmiemy się czymś bardziej tutaj skomplikowanym. W dzisiejszym odcinku chciałem omówić o tak zwane potencjometry, czyli właśnie te elementy. Takie podstawowe elementy, bo to można by bardzo naprawdę szeroko o nich rozmawiać, ale wydaje mi się, że ja bym chciał tutaj po prostu podstawę omówić, bo to się wydaje mi najważniejsze. Potencjometr działa tak, że jak da się na tą nóżkę napięcie, to napięcie chodzi z tych dwóch nóżek. I tym właśnie regulatorem można kontrolować, czy ma wyjść bardziej na tą, czy bardziej na tą. Możemy to sobie wyobrazić na takiej kartce to jako takie, narysuję za chwilę, pokażę. O, jako właśnie coś takiego. To pokrętełko to jest to i tutaj jest taki jakby opornik. Tutaj są te wyjścia całe. I tak. Jak prąd wchodzi, to możemy tym regulować, że ta strzałeczka będzie bliżej tego punktu lub tego. Więc po prostu kontroluję przepływ w dane strony prądu. Bardzo prosto. Nie jest też takie skomplikowane. Tam jest wiele innych czynników. Bo są 10K, to są trochę takie słabe. Są takie 200K. A my gdzieś są mówimy zwykle 20K, bo to jest taki w miarę mocny, ale za słaby też nie jest. No więc starszy teorii, teraz spróbuję to w miarę wam pokazać, jak to gdzieś mniej więcej działa. Zbudowałem taki układ, żeby to potwierdzić. Wygląda trochę źle, ale już tak źle nie jest. Tu jest trochę lepsze oświetlenie. Dobra. Tak. To jest kabel, z którego to jest minus. I on idzie tu tak jakby. I nie, tu jest plus, przepraszam. Tu jest plus, idzie tędy, tutaj, tutaj, tutaj. Idzie tutaj na tą środkową nóżkę. Później z tej środkowej nóżki idzie na te dwie, ale ja tylko jedną wykorzystałem. O, tą tutaj z opornikiem. I od opornika idzie tutaj. No i oczywiście idzie stąd tutaj już minus. Więc jak taki opornik działa? Włączę i zaprezentuję. Teraz dioda świeci lekko, ale to przez to, że mam po prostu słabszy opornik. Ten. Kiedy zacznę kręcić, O, właśnie. Farada teraz większy prąd. Jakbym miał mocniejszy, to by na samym początku był słabszy ten przepływ. No i mogę zmniejszyć. Ja. Przepraszam. No i tak gdzieś mniej więcej działa potencjometr. Jak się będziecie ciekawi, co to jest, w przyszłości wam omówię.